No dobra, teraz się dopiero nagrywa. Ale może to i lepiej. Witam Was. Mamy piękny poranek wrześniowy. Wybrałem się dzisiaj na e, przejażdżkę poranną moim nowym rowerem. Jest to taki twór. Wymyśliłem sobie, jakiś czas temu zaraziłem się koncepcją graveli, e, czyli rowerów, które są lekkie, trochę na podobieństwo rowerów szosowych, ale można nimi wjechać właśnie na taką ścieżkę szutrową i spokojnie sobie na tym radzą. Natomiast prowadzą się dużo lepiej niż rowery górskie, w sensie są lżejsze i łatwiej rozwijać szybkie, większe prędkości. Także zbudowałem sobie taki oto e, rowerek na ramie starego żurawia. No ale tu szczegóły techniczne od, odsyłam Was do, e, do wcześniejszego filmu. Natomiast dziś <clears throat> wybrałem się na taką fajną ścieżkę. Już ze dwa czy trzy razy nią jechałem. No i to jest jakaś tam kolejna jazda testowa, bo tych jazd testowych było już kilka. Efektem tego było dostrojenie roweru, ustawienie przerzutek. Zorientowałem się też, że hamulce szczękowe, które mam z przodu obecnie, były też z tyłu i one po prostu nie dawały rady na moją masę, dlatego wymieniłem sobie na hamulce tarczowe. Niestety błąd był taki, że wymieniłem sobie na bardzo niskiej klasy hamulce i już szukam lepszej alternatywy. Oczywiście droższej, ale przede wszystkim lepszej. A wracając do efektów jazd, cały czas dostrajam hamulce, cały czas sprawdzam taką geometrię. No i właściwie z każdym wyjazdem pojawia się coś nowego, jakaś nowa myśl, którą trzeba by w kontekście tego roweru wdrożyć w życie. Na przykład mam tutaj mostek taki regulowany, no i okazuje się, że przy mocniejszym uderzeniu koła, przy nierównościach, ten mostek nawet mocno skręcony potrafi przeskoczyć pod, pod moją masą. Ważę Blisko sto kilogramów, więc cały rower musi utrzymywać dość spore obciążenia. Ale teraz dzisiaj chcę Wam pokazać naprawdę fajną trasę, yy, którą sobie opracowałem, żeby właśnie tym rowerkiem sobie jeździć. No i trochę się poruszać. Także jedziemy. Jak widzicie, prędkość jest dość fajna. Dodaje dużo przyjemności, ale też wymaga dość sporo takiej techniki. Słyszycie pewnie, że hamulce piszczą. No to jest właśnie efekt tego, jakiej są klasy. Teraz mamy ładną górkę. Trzeba uważać, bo <clears throat> dość sporo kamieni. Mogą podskakiwać. Dobra. Teraz jadę w kierunku Góry Hugona na granicy Rudy Śląskiej i Świętochłowic. I chciałbym, żebyście zobaczyli ten teren, ponieważ warto wybrać się tam na spacer czy na rower. Bardzo ciekawy historycznie teren, ale też i przyrodniczo, i krajobrazowo. Trochę bardziej wymagający teren. Uuu, no, ale w tym błocie to ja nie chcę się taplać. Już się wytaplałem. No, ale może te opony trochę wyschną za chwilkę. Chyba nie, chyba nie ma na to szans za bardzo.
To ciekawe, czy przejedzie. No, no całkiem nieźle. Oj, dzisiaj e, odbywa się rajd Gravel Silesia. Trzy hałdy. Jest wyścig stworzony, znaczy właściwie to jest rajd, nie tyle wyścig, stworzony dla rowerów gravelowych. Uczestnicy będą jechali przez trzy hałdy, ale no, będą wyglądać ciekawie po tym przejeździe, po tych deszczach. Zresztą ja też mogę wyglądać za chwilę ciekawie. Jedziemy. Teraz już jesteśmy na ścieżkach edukacyjnych Góry Hugona. Na całym terenie jest kilka takich właśnie tablic. Ścieżka przyrodniczo-dydaktyczna. Także warto sobie tu pochodzić, poczytać o historii tego miejsca. Zachęcam. A teraz już zjazd z góry. Można by powiedzieć, że można super zjeżdżać, no ale mamy tu i kamienie, i gałęzie, ale dość ciężko zauważyć ścieżkę w taki jesienny dzień. Sporo liści spadło. Nie widać tych ścieżek wydeptanych za bardzo. Tak. Hops.
Taką fajną ścieżkę, gdzie można zobaczyć różne ciekawe konstrukcje, na przykład taki zjazd, skocznie. No ja sobie pojadę tutaj, tą trasą czy drugą? Nie, chyba jednak tamtą. Wydaje mi się, że tamta była <clears throat> dla mnie bezpieczniejsza, jako że nie mam doświadczenia w zjazd-, w zjazdach tego typu konstrukcjami. No ale może być ciekawe. Wow, no, niespodzianka. Ja może nie będę korzystać z tych, z tych hopek tutaj. Oj, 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 oj. Nie, tu, tutaj lepiej. No, ciekawą robotę tu zrobili, zrobili chłopaki. O, proszę. O, proszę. O nie. To nie jest dla mnie. Chyba. <laughs> Mógłbym się zdziwić. O, proszę. No, jak, jak teren się pozna, to można szaleć. Ale tak różnie może być. Dobra. Tu mamy chyba koniec. Zdecydowanie tu jest koniec tej ścieżki. Natomiast gdzie ja wyjechałem, to nie mam zielonego pojęcia. I na pewno nie chciałem tu jechać. Zdecydowanie nie chciałem tu jechać. Jadę już dwadzieścia pięć minut. Miało być pół godziny. A tu co? A, dobra. Jednak jadę.
I jesteśmy przy wiadukcie autostrady. Można tutaj wjechać też drogą dla rowerów wzdłuż ulicy, ale przez las jest i ciekawiej, i przyjemniej. I taka chwilka z górki, drobny odpoczynek przed następnym podjazdem. <laughs> Tu będzie kolejny kwiatek rowerowy z cyklu Gdzie dalej? Jakby nie było, to jest droga dla rowerów. Jeszcze w Chorzowie. Tam, gdzie droga dla, dla rowerów się kończy, tam się zaczyna Ruda Śląska. To taki komentarz. Tu mamy ładny przejazd dla rowerów. Mocno uważać trzeba, bo tu często jeżdżą dość szybko. O, tu mamy ścieżkę pieszo-rowerową.
O, i widzimy tam znak, koniec drogi dla rowerów. No i rowerzysta jadący sobie tutaj tą drogą staje przed dylematem, co teraz? Tu muszę wjechać na drogę. Nie bardzo mam jak, bo nie ma żadnego przejazdu, ani znaku, ani nic. Że tu wjeżdżamy w las. Musimy jechać po drodze jakieś z pięćset metrów, potem się zaczyna yy, ścieżka rowerowa, ale tylko po lewej stronie. Natomiast jeżeli ktoś chce jechać tak jak ja, no to teoretycznie tak, tu mamy chodnik, nie, więc rower nie może jechać chodnikiem. Trzeba by go prowadzić, albo na tym skrzyżowaniu pięknym yy, trzeba by się włączyć do ruchu w lewo. Co samochodem jest trudne, a rowerem jeszcze trudniejsze i bardziej niebezpieczne, dlatego ja wybieram opcję trzecią, złamanie przepisów i przejazd rowerem chodnikiem. Tutaj miałbym się włączyć do ruchu, już jest bezpieczniej, no ale generalnie jest to słabe. A zerknijmy jeszcze tutaj na ten szlaban, który się niedawno pojawił. Co tu mamy napisane? O, o teren kopalni. Nieupoważnionym wstęp wzbroniony. Surowo. No, tam jest taki duży plac, na którym zwykle parkowały tiry czekające na węgiel. No ale już od dłuższego czasu kopalnia zamknięta, więc, więc teren był pusty, ale można było tam podjechać, zaparkować i iść na spacer do lasu. A teraz już nie można. Dobrze, wybieram opcję legalną, czyli jedziemy ulicą, licząc na to, że nic nas nie potrąci, bo auta tutaj mogą jechać nawet dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę zgodnie z przepisami. Pobocza nie ma, ale cóż zrobić, no. To główne połączenie do Katowic. Niestety rowerem w taki nowoczesny sposób tu nie pojedziemy. Musimy się tłuc ulicą.
Licząc na to, że nie spotkamy żadnego wariata, który przejedzie pół metra obok nas. A, no tak. Za chwilę Wam przy-, pokażę kolejny kwiatek, którego właściwie to nie rozumiem za bardzo, ale może brak decyzji w tej gwe-, kwestii, e, jest podyktowany tym, że projektanci siatki dróg rowerowej nie, nie chcą się ośmieszać, ale zjedziemy teraz na lewo. Muszę się zatrzymać, bo wolę nie wyjeżdżać na środek. Dobrze, i teraz kolejny raz złamię przepisy po to, żeby być bezpiecznym i pojadę chodnikiem. Nie stwarzam zagrożenia dla pieszych, więc myślę, że nikt nie będzie się jakoś bardzo czepiał. Ale oto proszę, na horyzoncie pojawia się kostka. Bardzo przyjemny chodnik. O, a tutaj na tej kostce pojawia się linia. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale na środku jest linia, która widocznie dzieli ten chodnik na dwie, dwie części. Wielu by pomyślało, że to być może droga rowerowa. Nic bardziej mylnego. To jest chodnik. Chodnik dwupasmowy z pasem czerwonej kostki pomiędzy pasami ruchu pieszych. I tym pięknym chodnikiem mogą poruszać się piesi, nie pojazdy, nie, nie rowery, piesi od tego, od tego obszaru Raiffeisena aż do samego osiedla. Tutaj oczywiście pasów nie uświadczymy.
A, ostatnio tu otwarli Prologis i chyba robią pas dodatkowy. Pas dodatkowy do zjazdu tutaj do centrum Prologis. No, na pewno będzie bezpieczniej. No ale kontynuujemy jazdę tym chodnikiem. Widzimy tutaj znowu po dłuższym czasie nieobecności chyba zagościły dziki i zrobili, zrobiły tutaj orkę. A my dalej jeździmy chodnikiem. A teraz przejeżdżamy przez wiadukt. Dziwne, ten chodnik jest pomalowany na czerwono. Chodnik pomalowany na czerwono na wiadukcie. Przepraszam, że się tak powtarzam, ale no trochę kpię z tego. No i dalej dwupasmowy chodnik. Chodnik. Po drugiej stronie, żeby nie było, też jest dwupasmowy chodnik. Ten dwupasmowy chodnik ma może siedemset metrów, może kilometr, ciężko powiedzieć, może pięćset, nie wiem. O, a tu się kończy i tu patrzcie, ten chodnik, tak te, te, te linie wskazują, że ten chodnik wychodzi z, z ulicy. Ten chodnik. A ja dalej jadę chodnikiem, to, tu już jest no, chodnik właściwy. Dobrze. No oczywiście jako rowerzysta powinienem jechać ulicą, wtedy by nie było problemu, jak tu się włączyć do ruchu, a tak to generalnie mam problem, no bo na pasy nie mogę wjechać, na ten teren nie mogę wjechać. No. Już, już trudno. Dobrze. Dzięki za uwagę. Jak ktoś dotrwał do końca tego filmu, to tym bardziej dziękuję. I do zobaczenia, do usłyszenia na następnej trasie.